Drodzy małżonkowie, jubilaci przeżywający pięćdziesiąt lat od zawarcia sakramentu małżeństwa, chcemy Wam podziękować za przykład Waszej miłości małżeńskiej, za Waszą wierność, za to, że w świecie, w którym tak dużo jest niewierności, słabości, niestałości, jesteście przykładem, wzorem, że i w dobrym, i w złym można wytrwać, że można przejść przez życie razem dzięki Bożej pomocy, Bożej łasce. Niech Pan Bóg Was prowadzi dalej, obdarza potrzebnymi łaskami, zwłaszcza zdrowiem, takimi siłami ducha i też daje radość z Waszych dzieci, z Waszych wnuków, z Waszych rodzin. Wszystkiego, co dobre. Bóg zapłać księdzu Franciszkowi za wspólną mszę świętą, Bóg zapłać Pani Irenie, która nie tylko dziś dokumentuje te wydarzenia w naszej wspólnocie. Bardzo dziękuję chórowi parafialnemu z panem organistą Wojciechem za uświetnienie tej liturgii. To tak trochę jak przy tym Magnificat. Pierw nieśmiało, a później coraz lepiej. Życzę, żeby to tak właśnie było. Próba w środę. Zachęcamy także nowych kandydatów do chóru po wieczornej mszy świętej tu w świątyni. Próba. Ci, którzy chcieliby swoim talentem wielbić Pana Boga, uświetniać liturgię, mile są widziani. Chyba musimy odwołać się do pań z koła gospodyń wiejskich po ostatnich występach, żeby nas bardziej licznie wsparły.